Siemanko, z strony ja, Chris, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Vlog troszeczkę inny niż poprzednie, to znaczy poprzednie, poprzedni tak naprawdę, troszeczkę inny, bo nie będą to na, na żywo nagrania, po prostu ja wam teraz opowiem to wszyściutko teraz przed kamerką, a pomiędzy moim opowiadaniem pojawiać się będą e, różnego rodzaju przebitki, e, filmiki, e, zdjęcia. Będę starał się dostosować te zdjęcia, żeby powiedzmy, jak mówię o bagażniku, to żeby były zdjęcia przed bagażnika i tak dalej. Ale zacznijmy w takim razie opowiadanie. Więc tak, moje nowe auto to Fiat Bravo dwa, rocznik dwa tysiące osiem. No czyli ma obecnie niecałe trzynaście lat, jeśli licząc dokładnie w każdym miesiącu i tak dalej. Więc jest to w miarę młody samochód, jak na polskie warunki. Szczerze, no, no ja jestem taki, to jest taki samochód jeszcze na powiedzmy takie, planuję nim pojeździć do mniej więcej dwa tysiące dwudziestego piątego, już będzie w dobrym stanie, wtedy powiedzmy za jakąś szóstkę, siódemkę go sprzedać, kupić może jakiś nowszy model tego Fiata. Jeżdżę tym autem już ponad miesiąc, więc jakąś tam opinię o nim mam. Uważam, że to auto jest naprawdę, dobrze się je prowadzi. Jedynym minusem tak naprawdę jest dosyć wąskie pole widzenia, jeśli chodzi o tył, ponieważ te słupki boczne są naprawdę grube, ale jeśli chodzi o prowadzenie, to jest mega przyjemne. Spalanie, z tego co wiem, jest, ja mam w gazie oczywiście, L P G, i u mnie jest to około siedem, sorki, osiem litrów w mieście i chyba sześć i pół albo siedem na trasie, więc to jest dobre spalanie, tym bardziej, że no, mam L P G, więc naprawdę wychodzi mi to taniutko, jeżdżę nim sporo, naprawdę pali mało, bo pamiętam, że raz zatankowałem go pierwszy raz, zatankowałem go za sto pięćdziesiąt złotych chyba, to przejeździłem nim prawie miesiąc za sto pięćdziesiąt złotych, a robiłem, ale jeździłem praktycznie codziennie jakieś czterdzieści kilometrów, więc dosyć sporo tych kilometrów nim udało mi się zrobić. No i co, to auto bardzo mi się właśnie podoba, jest przede wszystkim ten model mnie ujął tym swoim czerwonym kolorem, bo w innej kolorystyce jakoś te samochody już tak dobrze nie wyglądają. Przede wszystkim jeśli chodzi, tak jak mówię, wygoda jest na pierwszym miejscu. Ten minus to właśnie ta troszeczkę słaba widoczność, spalanie, tak jak mówiłem, jest bardzo dobre. Cena, w ogóle za ile kupiłem to auto? Auto kupiłem za równe dziesięć tysięcy, taka wartość tego auta jest. To wyglądało tak, że miałem Audi A sześć i wymieniłem Audi A sześć właśnie dwa tysiące pierwszego roku na właśnie tego Fiata Bravo z dopłatą siedem tysięcy. Ja za tego Audi A sześć dałem jeden, tego, dałem mm, cztery tysiące, czyli no w sumie wyszło mi jedenaście, nie? Tysięcy.
Te auto. Stan techniczny jest bardzo dobry, zero rdzy, to jest przede wszystkim. W środku wygląda bardzo ładnie, wiadomo, teraz troszeczkę, troszeczkę gorzej, przez to, że no tak wiecie, jaka pogoda jest na dworze i po prostu te auta się szybko w środku brudzą, bo wchodzisz papciami brudnymi, no i nie ma jak bardzo jak wytrzepać, wiadomo, możesz coś tam wyczepać przed tego na progu, ale to nie jest to samo, więc ogólnie jest ładnie, po prostu na wiosnę samochód zostanie oddany na takiego generalnego czyszczenia i potem będę też sobie wiosnę starał się to tydzień, dwa jeździć e, i po prostu na myjce myć, bo ja tak przeważnie tak mam że autami, że raz na tydzień, dwa jadę na myjkę i myję, szczególnie jeśli chodzi o wiosnę, lato, bo wtedy takie coś muszę się naprawdę, e, takie, jak nie jest dobra pogoda, to taki to auto w dobrym stanie się muszę trzymać naprawdę e, długo. No i co mogę jeszcze powiedzieć o tym aucie? E, bagażnik jest w miarę pojemny, e, parę browarów, parę browarków wejdzie, jak możecie pewnie zobaczyć teraz na zdjęciu, e, koło zapasowe weszło, chociaż musiałem, e, powiem wam, dwa dni temu to koło zapasowe użyć, bo miałem, dostałem flaka, ja się, tego, poprzedni kierowca poinformował mnie, że przednie opony, wchodzi w nich troszeczkę powietrze. Pojeździłem w nimi tak długo, jak aż mogłem, pojechałem do wulkanizatora, dokładnie za stówkę, właśnie mi założył tą oponę, zapasówkę na to jedno koło. Nie, czekajcie, kurwa, przecież... Nie, sorki, zapasówki jeszcze mam, ja pierdolę, pomyliłem się, zapasówki mi nie założył, sorki. To jedna, jedna opona nadawała się do regeneracji, to wszystko załatał, a jeśli chodzi o drugą, to po prostu e, kupiłem od niego za dwie dyszki taką e, oponę, już jakąś używaną i po prostu kupiłem tą oponę po to, żeby tą oponą dojeździć do wiosny, bo wiosnę po prostu zainwestuję e, w jakiś właśnie cały pakiet wielosezonowych e, opon, e, czy po prostu cztery sztuki wielosezonowe, takie, które będzie jeździł przez parę lat e, i tyle, więc to po prostu musi pojechać do wiosny. Jeszcze powiem wam o mocy. Właśnie to nie jest demon prędkości, bo mam sześćdziesiąt sześć koni mechanicznych tylko, więc auto nie jest demonem prędkości. Silnik chyba jest jeden cztery z tego co pamiętam, więc no powiedzmy taką, no przeważnie na trasie bez problemu raczej sto dwadzieścia sto czterdzieści pojedzie po dłuższym rozpędzeniu, no ale nie jest to demon prędkości, więc jak chcę wyprzedzić, to muszę jednak mimo wszystko dosyć uważać, bo w tym Audi na przykład A sześć miałem tak, że tam było sto osiemdziesiąt koni, tam wystarczyło jedno raz docisnąć porządnie, już jechałem tego, już można było sto osiemdziesiąt nawet jechać, więc, ale tutaj trzeba troszeczkę się rozpędzić, ale mimo wszystko prowadzi się w miarę żwawo i to jest tak, że przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę w środku wydaje się, abyście jechali co najmniej sto pięćdziesiąt, takie dziwne uczucie jest. No i tyle, dajcie znać, jak wam się podoba to moje autko.
Dajcie znać, jak właśnie się podoba taka forma vlogu. Taka dosyć... Następny vlog właśnie na moim tatuażu będzie zrobiony w takim samym stylu właśnie, ponieważ no zapomniałem też nagrać jakichś materiałów w sumie z tego vlogu, więc będę to wszystko na żywo po, po, wam opowiadał. Takie to są półvlogi. No i co, za parę dni... E, czekaj, no wy teraz widzieliście, parę dni temu była reakcja. Nie wiem, jak się przyjęła, bo nagrywam tego samego dnia, dlatego mam tą samą koszulkę jak coś. E, no i za parę dni widzimy się już, bo chyba widzicie ten film chyba trzynastego. Tak, tak, więc szesnastego albo piętnastego widzimy się na pierwszym odcinku z gry Hitman jeden. E, więc co, e, tu był Chris, zostawcie łapkę w górę, subika jeśli jesteście nowi, widzimy się na kolejnym materiale, na kolejnym materiale już niebawem. Elo, cześć i na razie.